Uprzedzenie Żydów do Jezusa ustępuje. Posługa Hermanna Beznera w Emek HaShalom, Dolinie Pokoju. Na północny wschód od kibucu Ramot HaShofet, w pewnym oddaleniu od miasteczka Jokneam, w górskiej okolicy Efraim, leży Dolina Pokoju. Gospodarstwo o powierzchni ośmiu hektarów, od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku prowadzi tam Hermann Bezner, z pochodzenia Niemiec, urodzony w tysiąc dziewięćset pierwszym roku w Heilbronn w Wittenbergi, a od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku wspólnie z Józefem Schmidtem, Austriakiem i jego matką, z pochodzenia Czeszką. Ta skalista ziemia, której nie chcieli nabyć pionierzy z Jokneam lub z sąsiedniego kibucu HaCorea, a którą nazywali od Boga opuszczoną ziemią, pracowitymi rękami tej trójki została zamieniona w raj. Na pytanie reportera, dlaczego tu mieszkają? Odpowiedzieli, ziemia, jej głębokie pragnienia dzieli los z narodem żydowskim. A my wierzymy w każdą literę Biblii, wierzymy także w powrót do ojczyzny narodu żydowskiego i realizację stojącego przed Izraelem zadania, stworzenia z pustyni ogrodu, aby to stało się błogosławieństwem dla całej ludzkości. Przybyliśmy do Izraela, aby się zaangażować, poprzez swoją pracę i gotowość w wykonywaniu w tym względzie woli Bożej. W wieku dwudziestu lat duchowy przywódca tej gromadki, Bezner, poświęcił się na służbę Bożą i zrozumiał, jakie jest przeznaczenie Izraela. Od dwudziestu lat, z dala od pulsujących życiem miast i osiedli izraelskich, nie będąc związanym z żadnym fundamentalnym kościołem, prowadzi wraz z towarzyszami duchową posługę w Izraelu. Nie zasadza się ona na prozelityzmie, który odrzucają twierdząc, że Żydzi muszą pozostać Żydami, aby wypełnić zlecone im w Piśmie Świętym zadania. Usiłują jedynie pocieszać i wzmacniać wiarę Izraelitów w przynależne do nich obietnice Słowa Bożego, które w Dolinie Pokoju jest ich stałym przewodnikiem. Chociaż pracują z dala od hałaśliwego tłumu, to niemniej na farmie nie brakuje słuchaczy. Jak wynika z reportażu z pierwszego marca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku Wiadomości Izraela, w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim było tam ponad dwadzieścia tysięcy gości, a liczba ta z każdym rokiem nie maleje. Wśród nich była młodzież szkolna i indywidualni turyści, którzy od tych chrześcijańskich syjonistów pobierają syjonistyczną naukę poglądową.
Pozwólmy jednak zdać relację z tej działalności Hermannowi Beznerowi poprzez odtworzenie fragmentów jego listów pisanych do przyjaciół w R F N. Nazwa Jokneam, gdzie nasze osiedle leży, znaczy, on nabywa lud, lub lud podnosi się. W naszej dolinie prowadzonych jest wiele ćwiczeń wojskowych. Z wieloma żołnierzami nawiązaliśmy serdeczne kontakty i prowadzimy z nimi duchowe rozmowy. U nas zawsze rojno. Przez kilka dni gościliśmy dwóch Żydów, którym można wiele dopomóc do głębszego pojmowania. Był u nas też pewien profesor teologii, który przyznał, że musiał douczać się. Nasze osiedle nazywa się od początku Emek HaShalom. dwudziestego piątego sierpnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku w izraelskiej gazecie Maariva ukazał się artykuł opisujący tą naszą osadę, a następnie drugi dwudziestego piątego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku. Na podstawie tego drugiego odwiedził nas atasze wojskowy poselstwa niemieckiego z żoną. Mamy też wiele przywilejów. Szczególnym były odwiedziny grupy młodzieżowej, składającej się z około czterdziestu osób. Niektórzy z nich byli już u nas w zeszłym roku. Pomimo że w naszych lasach kryją się terroryści, grupa ta przyszła do nas pieszo. Najpierw prosili mnie, abym im jasno i dokładnie określił nasze zamiary i nasze spodziewania dotyczące Izraela. Przez pół godziny słuchali uważnie, a potem kierownik grupy pozwolił im na stawianie pytań. Prawie przez dwie godziny trwała ta nasza rozmowa. Znowu mieliśmy liczne grupy młodzieżowe z całego kraju, liczące często od czterdziestu do sześćdziesięciu osób w wieku od piętnastu do dwudziestu lat. Z łaski Pana i na ich życzenie wygłaszaliśmy do nich pouczające przemówienia. Zauważamy, że nieufność do nas minęła. Przed dwoma tygodniami przyszło do nas dwóch reporterów z największej gazety w kraju. Robili zdjęcia i pozwolili na dwugodzinne przemawianie do nich. Przed czternastoma dniami przyszła znowu grupa młodzieży, której towarzyszyło dwóch ortodoksyjnych nauczycieli. Jeden z nich był bardzo zadowolony z wyjaśnień, a następnie sam je powtarzał młodzieży i powiedział, że będzie przychodził do nas każdego tygodnia.
Wierzymy, że wszystkie groźne wydarzenia dotyczące Izraela są w celu, by świat zwrócił uwagę na ten mały naród. Z łaski Bożej i my mogliśmy się do tego przyczynić. Do tego czasu odwiedziło nas już tysiące młodzieży, szczególnie w wieku przedpoborowym. Przed kilkoma dniami obchodzono w Izraelu Dzień Drzewa. Nasze osiedle przeznaczono jako punkt ogólnego spotkania w okolicy. Od siedmiuset do ośmiuset uczniów zgromadziło się przed naszą bramą, którzy potem zostali zabrani trzynastoma wielkimi autobusami. Było wielkie zainteresowanie, szczególnie wśród personelu, który opiekował się dziećmi. Pomimo napiętej sytuacji, w dniu pierwszego marca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku spotkałem się z bardzo uważną publicznością w Hajfie, w Domu Kultury. Po zapowiedzeniu wykładu w prasie, sala była pełna. Na początku atmosfera była napięta, bo było to nadzwyczajne wydarzenie, pierwszy raz przed tak liczną publicznością przemawiał chrześcijanin. Jednak stopniowo otwierały się serca i umysły. Przez półtorej godziny miałem przywilej przedstawić tym uważnym słuchaczom jedyną prawdziwą podstawę Bożą. Marzec tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku. W ostatnim miesiącu mieliśmy różne niespodzianki. Dwukrotnie przybywali do nas dyrektorzy szkół, którzy zapowiedzieli, że przyjadą do nas ze swymi uczniami i proszą o dokładne przedstawienie naszych poglądów na temat przyszłości Izraela. Następnie przybyli z setkami uczniów szkół wojskowych. W ciągu jednego dnia przybyły trzy grupy składające się z kilkuset uczniów i nauczycieli. Pan udzielił nadzwyczajnej łaski, ponieważ słuchający wszystko rozumieli. Jednak te przywileje zostały prześcignione, gdy ubiegłego czwartku przybył do nas cały obóz wojskowy z setkami żołnierzy, oficerów i podoficerów. Nasze wielkie podwórze było zatłoczone ludźmi i tylko miałem obawę, czy mój głos wystarczy, by do tego mnóstwa, pod gołym niebem przemawiać. Wtedy jeden z instruktorów zwrócił się do żołnierzy mówiąc, że teraz będzie wykład, i że powinien być zupełny spokój i uwaga. Zakomenderował wzrok na mówcę. Rzeczywiście wysłuchali przemówienia i jestem przekonany, że są to znaki czasu i że należy się rychło spodziewać wielkich przemian i spełnienia naszych oczekiwań.
dwudziestego drugiego marca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku. W tej świętej ziemi dokonuje się przemiana. Czegośmy się nigdy nie spodziewali, to teraz przeżywamy prawie bez przerwy. Przychodzą do nas całymi gromadami, przychodzą całe klasy szkolne z nauczycielami i nauczycielkami. Jeden z dyrektorów przychodził trzy razy dziennie z wielkimi grupami uczniów. Było około trzysta pięćdziesiąt osób. Zostali głęboko uradowani i pouczeni naszymi wykładami tak, iż jeden z dyrektorów powiedział nam potem, że wypracowanie, jakie pisali na temat tego, co usłyszeli w Emek HaShalom, dowodziło, że zrozumieli głębiej wykładanych im spraw Bożych. Jeden komendant obozu, szkolącego młodzież, przyprowadził do nas dwie grupy, liczące po trzysta osób wraz z wychowawcami. To wywołało taką sensację, że przybyło do nas izraelskie radio, które potem poświęciło specjalną audycję naszemu osiedlu. dwudziestego ósmego kwietnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku. To święte i błogosławione dzieło w Izraelu rozwija się coraz bardziej. Ucieszyliśmy się, bo Radio Izrael przysłało do nas czterech przedstawicieli, którzy robili dokładne zdjęcia i przeprowadzili z nami wywiady, a następnie wszystko dokładnie podali przez radio. Najbardziej jednak ucieszyło nas to, że wezwali wszystkich Żydów, by stali się naszymi naśladowcami. Zapewne da to do myślenia wszystkim słuchaczom, gdy podkreślano, że to właśnie chrześcijanie, żyjący w ich kraju, głoszą takie chwalebne błogosławieństwa dla Izraela. Niemieckie radio także podało audycję o naszym osiedlu Emek HaShalom. Przysłano nam następnie kasetę z całą audycją i to jest wielką łaską, bo i w Niemczech interesują się Izraelem. ósmego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku. I tu możemy kroczyć z łaski w łaskę, możemy śmiało powiedzieć, że to osiedle stało się miejscem pielgrzymek całego Izraela. Odwiedziło nas już około dwadzieścia tysięcy młodzieży. Zgłaszają się do nas stale przewodnicy grup młodzieżowych i proszą o pouczenia. Wszystko to jest od Pana, bo taką wiarę i takie zaufanie, z jakim się tu spotykamy, można tylko Jemu przypisać.
Przychodzą do nas nawet rabini z uczniami, a te głębokie rozmowy, jakie z nimi prowadzimy, dają nadzieję, że oni już sami w niedługim czasie będą pouczać naród o prawdzie. dwudziestego siódmego września tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku. Jest wiele sił nam przeciwnych, nieżyczliwych i czujemy, że Bóg tego świata chodzi wokół nas jak lew ryczący, by nam szkodzić. Potrzebujemy wiele mocy, by wyznać słowa Boże i Pana i jesteśmy Wam bardzo wdzięczni za Wasze modlitwy. czternastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku. Podczas naszej wizyty, pisze Alice Schwarz, spotkaliśmy młodą parę małżeńską z Tivonu, dobrze zaprzyjaźnioną i pewnego francuskiego dziennikarza nazwiskiem Gilbert Hermetz. Jest on odpowiedzialny za ruch Naród Wybrany, świeckie wewnętrzne stowarzyszenie chrześcijańskich syjonistów we Francji. Walczy ono we Francji słowem i pismem z antysemityzmem i diabolizmem syjonizmu szerzonego przez pewne kręgi i bronią gorliwie powrotu narodu izraelskiego do swej ziemi. W osiedleńcach z Emek HaShalom pan Hermetz, który mieszka w północnej Francji, wszędzie występuje, odbywa konferencje prasowe, przemawia w radio i tym podobne, gdzie tylko dla Izraela może być przydatnym, spotkać się z duchem tego samego zapatrywania. Żadna misja. Ci chrześcijanie z Europy, którzy chcą zamieszkać w Ziemi Świętej, zwłaszcza ci z krajów niemieckich, są bardzo często przyjmowani z nieufnością. W szczególności istnieje obawa, że oni, którzy w największej liczbie należą do sekt fundamentalistycznych, mogliby zajmować się misją wśród Żydów. Jednak nie tylko ci osiedleńcy w Dolinie Pokoju, lecz także chrześcijańscy syjoniści pana Hermetza odrzucają taki prozelityzm. Żydzi muszą pozostać Żydami, aby wypełnić swoje zlecenie według Pisma Świętego. Ale także z innej strony to osiedle miało trudności. Raz zostali napadnięci nocą przez domniemanych Arabów w kefiach, chustka używana jako nakrycie głowy, którzy wyrządzili wielkie szkody. Przyjaciele pomogli wyrównać straty. Przypis autora: Hermann Bezner zmarł w wieku stu lat. Ośrodek w Emek jego żydowscy przyjaciele i miejscowe władze, oprócz miejsca młodzieżowych obozów, zamienili w skansen poświęcony pamięci jego byłych mieszkańców. Zostało to przedstawione w książce o Palestynie i Izraelu.
Czy kiedykolwiek zostanie ponownie zaludniony na podobne świadczenie Żydom o Nowym Przymierzu, czas pokaże. Jakie predyspozycje i przygotowanie do podobnej posługi w Izraelu są potrzebne biblijnym syjonistom, ukazał w swych refleksjach z Izraela imigrant z Ukrainy, Chadaszot Izrael, z szesnastego marca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku, w relacji redaktora Liz Schwarz. Koniec przypisu autora.
Jeżeli chcesz otrzymywać informacje o kolejnych treściach zamieszczanych na kanale, zasubskrybuj i wciśnij dzwoneczek znajdujący się obok przycisku subskrypcji. Dziękujemy też za wszystkie polubienia, udostępnienia i komentarze.